Witam, witam. Ruszamy dalej. Ostatnio zatrzymaliśmy się z dwoma jednostkami przed Wigurem. Teraz będziemy ogarniać sobie tutaj. Okej. Zagrożenie jest z trzech stron na pewno. Tutaj trzecia strona, 4 i 5. Plus jeszcze ten domek do obrony. <clears throat> Wróćmy sobie do upgrade'ów i zobaczmy, czy mogę wspomóc jakąś jednostkę. To będzie dosyć ciężka batalia. Okej, jest na maksa, jest na maksa. Czyli ewentualnie tam mogę zrobić. Tutaj jeszcze nie jest na maksa rycerz zrobiony. Czyli po prostu trzeba odkładać pieniążki teraz, żeby powzmacniać te jednostki. No i dobra, zróbmy w ten sposób. Temu dodamy upgrade. I od teraz oszczędzamy. Pozbądźmy się tych, których nie chcemy. Tutaj będą pikinierzy. Słychać? Słychać, dobra. Teraz słychać? Uuu. Aż muszę coś sprawdzić, dajcie chwilkę. Dobra, już sprawdziłem. Sprawdzałem, czy się dźwięk dobrze nagrywa, ale wychodzi na to, że jest ok. Cieszy mnie to niezmiernie. Ok. Łucznicy w gotowości. Łucznicy w gotowości. I teraz tak, weźmy sobie tego pana. Chociaż ten ma młot i to, ale on ma miny. Tak trzeba będzie to rozegrać. Dobra, pikinierzy. Tutaj. Albo może tu dam. To od razu dwa punkty będą zabezpieczone. Was dam tutaj. I teraz tak, skąd płyniecie? Stąd. Podkładaj miny. I tu też podłożymy minę. Tutaj może. Mniej więcej taka pogoda tam u nich, jak teraz u nas. Dacie radę. Dawaj, dawaj. Ostatni. Ok, uciekać. Gdzie teraz będą? Z tej strony. To tam lecimy. Jesteście najważniejszą jednostką. Będziecie mieli wsparcie, o nie łucznicy. Dobra, to chyba zrobimy tak. Oni będą płynęli z tej strony, więc damy ich tutaj. Wy jesteście oddział jedynka. Dobra.
Bardzo ładnie. Teraz idźcie tutaj, bo chyba tam już wszystkich rozwaliliście. O, tu jest jeszcze domek, nie zwróciłem uwagi. O, szybko, łucznicy. Łucznicy tutaj i teraz wy tutaj i wy tutaj. Dobra, naprawiać się tu szybciutko. O, dobrze się zdarzyło. Nie zauważyłem tamtego typa. Dobrze. Dał radę? Dał radę. Piękna sprawa wyszła. Łucznicy w gotowości. No najważniejsza jednostka, to nie ma co się oszukiwać. Wy jesteście tutaj, ok. Jeszcze nie, jeszcze nie. Dobra, uciekać, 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 uciekać. Łucznicy do stworzenia. A was dam tutaj. Będziecie wspierać tą wioskę. <clears throat> Najgorzej, że tu zaatakują. Chodź tutaj szybciutko. Dobra, szybciutko panowie, teraz dobić. <clears throat> Czwóreczka. Gdzie będą najciężsi? Z tej strony. Wy jesteście cali. To tutaj wy będziecie asekurować. A wy tutaj będziecie asekurować. No. Piękna sprawa. Tutaj na górę. A wy tutaj. Na pewno skądś płyną jeszcze. Oj, malutko was niestety. Ale w porządku. Asekuracyjnie tutaj. A wy tu. Dobra, w nogi. O nie. Przeżył mój ten? Dobrze, udało się. Uuu. <clears throat> Teoria mówi, że dałoby się to w 3 oddziały zrobić, ale pewności nigdy nie ma. Continue.
Mamy trochę przewagę przed rundami i dobrze, to by było trudno. Jakby się tak zamknęło. Pokasujmy najpierw. Łucznicy będą oczywiście na samym dole, bo to jest bardzo, bardzo potrzebna jednostka. Teraz tak, wy się przydacie. Odtworzenie jednostek i to też. To chyba nie trzeba być wyżej. Ale dobra, biorę was. Bo już nic lepszego nie ma. <clears throat> Pyk, pyk. Mam nadzieję, że mój kolejny zespół, który do mnie dołączy, to też będzie zespół łuczników. Drużyna. Batalion? Kto się zna, niech napisze w komentarzu. Ja się nie znam. Nie wiem, ale się wypowiem, jak to mówią. Dobra, nie będziemy marnować czasu i narażać jednostek. Teraz tyk. Przyjrzyjmy się, jak tutaj trzeba działać. Ci są cali zdrowi, czyli klasycznie pójdziemy tak. A ich tutaj trzeba będzie zamknąć. Zrobimy w ten sposób, bo chyba tu wylądują, a wy będziecie atakować za chwilkę. Tutaj poczekam, bo to jest ważniejsze. Czekam, aż będzie ten ruch teraz. No, ładnie tutaj cisnąć z nimi. Czwóreczka, pyk. Jazda z nimi. Gotowości. Kurczę, dużo tych łuczników. A to jakaś drobna osłona jest. Czy ktoś potrzebuje rewitalizacji? Ile tutaj jest? 8, to jeszcze jest ok. Trzeba się rozejrzeć dookoła, czy nie płynie tutaj jeszcze coś? Dadzą sobie radę? Dają sobie radę. Panowie, tutaj. A wy, o kurczaki. Nie wy, tylko czwóreczka. Cyk, cyk. Reanimacja.
Wy macie to. Wy macie młot. Dobra. To tylko z góry działa, czyli na płaskim jest bezużyteczne. Dobra, żeby was nie odrzuciło. Was tu będzie dużo potrzeba. Teraz. Bardzo ładnie. Teraz tak, łucznicy szybciutko. Zabezpieczymy sobie to miejsce. Łucznicy muszą być tutaj. To jest najważniejszy oddział do likwidacji. Dacie radę. Weźmy pod kątem. Bardzo ładnie. Koniec? Koniec. Teraz tutaj domykamy chłopaków. Czuję to, że się udało. Piękna sprawa. I tak trzeba grać. Victory, fabulous victory. 29 łuczników było. Ale to ja mam Legolasa w zespole, nie wy. Ho, ho, ho. Dobra, tu jest checkpoint, bo jest to kółeczko charakterystyczne. Tu jakiś nowy przedmiot się odblokowuje. Czy ja jestem w stanie na płaskim dwoma coś ugrać? Podejrzewam, że nie. Tu mógłbym zrobić, żeby jakiś zespół był większy, ale nie, no to większy zespół nic nie da. Przynajmniej na razie. Będę się póki co męczył. <laughs> Dobra, następna runda. Czusz. Checkpoint już zasłonięty. Nowy rodzaj jednostki. Myślę, żeby nie iść tutaj. Zobaczymy. Nie wiadomo, nie wiadomo. Znaczy ja się tylko domyślam, ale stuprocentowej pewności nie mam. Co tu wybrać? To jest trzecia pozycja. Dobra, weźmiemy tutaj to. Gościa z minami też weźmiemy. I tutaj, żeby monetki zaliczyć. Także będziemy robić tak. I wracamy. Dobra. Wszyscy, wszyscy, deploy, deploy. Skąd będą?
Działać tutaj porządnie, porządnie. Bardzo ładnie. No, jest nowa jednostka. Ona robi niesamowity popłoch w wojsku. To jest łucznik, który ma, zobaczcie to. Najlepiej się za czymś schować. Albo bomby rozstawiać. Jak coś to zapamiętam, żeby to była bomba. O nie, z tej strony też się lecą. Dobra, to jest moja jedyna szansa. What? Dobra, pomóżcie tu, oni nie są może jacyś... O, nie, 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 tam robi się niedobrze. Wychodzi na to, że ten... Musicie zaryzykować wszystko i lecicie tutaj. Nie ma wyboru, drodzy panowie. Uciekać. Dobra, wy możecie się teraz odmeldować tutaj. Tych jeszcze nie będę reanimował. Kontra łucznicy, dobra. Gdzieś jeszcze ktoś jedzie? Dobra, to i tak trzeba na to czekać, więc jak coś, to się tu pojawią. Dobra. W sumie to tu się obronicie. Teraz wy. Tutaj, w obwodzie. A wy tutaj. Okej. I wy się też ukryjcie tutaj gdzieś. A wy będziecie z daleka naparzać. Wy na razie nie macie przeciwników, to tutaj.
A podejdź no tutaj do płota i ucieknij sobie do medyka. A wy atakujcie. Tutaj obstawa. Wy się na razie nie przydacie. Wy tylko na wielkoludów. Dobra, panie, leć tutaj. A my sobie poradzimy z nimi inaczej. Dobra, może nie, może wy zostańcie za tym, bo będziecie tutaj za łatwi. A ci pewnie do was chętnie przybędą. Zamianka, zamianka, panowie. Coś jeszcze płynie tutaj. Koniec? Jest, mamy to. Jeszcze załoga jakaś daje punkciki? Jak najbardziej. 17 punkciorów. Jejku, jaki to jest porządny wynik. Lubię. Para, pa, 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 continue. Unua, nua. O, tu coś będzie. <laughs> Okej. Sprawdźmy, czy coś warto upgrade'ować. Tego nie trzeba, tego już się nie da bardziej. Chyba będę oszczędzał to teraz. Tak jest. Taki jest plan, żeby to przeoszczędzić. Chyba żeby tego na maksa. Z tym młotem, bo on teraz by wszedł. I to jest ostatni upgrade tego młota. Właściwie miałem sprawdzić przy okazji, co ten młot tutaj teraz robi. Ok, czyli dużą grupę fousów. Okidoki.
Okej. Upgrade, upgrade. Teraz możemy lecieć. Ci będą na płasko na pewno. Damy radę trzema. Tu będą łucznicy i ci zwykli, a tutaj exit to map. To też będą łucznicy. Sprawdźmy, co ja mogę skorzystać sobie. Łuczników to na pewno. Tu bym wykorzystał łucznika. A to będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli gdzieś muszę po trzy zespoły wykorzystać. <clears throat> Myślę, że tak. To by trzeba było wykorzystać tam. A tutaj skorzystamy z tego. Tak to widzę, żeby mieć jakieś szanse. A może bo... Co mi się tak przyłączy czasem? Chyba za daleko przejadę i wtedy... A ty? I łucznika tutaj. Deploy, mister. Excuse me, mister. Zobaczymy. Liczę na to, że się uda, że będzie fajnie już tutaj. Cyk. Cyk i cyk. Chociaż wy stańcie tutaj, a wy tutaj stańcie. Dobrze, dobrze. Tego jednego, tego jednego. Dobra, to już sobie z tym ci panowie poradzą. Nie jesteście moimi najlepszymi żołnierzami, ale damy sobie radę. Dobra.
Jak tam się trzymacie? Dobrze się trzymacie. Teraz wy tutaj, szybciutko. Od tyłu chyba nikt nie przyjdzie. Wycofamy was może nawet dalej. Dobrze sobie poradzili. Ci też. A nie, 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 czekaj, tutaj. Tu uderz. Za wcześnie jeszcze. Łucznicy, to jest najgorsze, że tak trochę was tu dali na tą mapkę. Dobra, wy już wróćcie. Poleczcie się tutaj. A my zaraz ruszymy bandą. Okej. Bardzo ładna gonitwa, podoba mi się. Jest zaangażowanie zespołu. <laughs> To pewnie te owocowe czwartki. Zdecydowanie to musi być to. Dobra, wyjdźcie sobie tutaj, bezpiecznie się schowajcie. A my idziemy tutaj, całą bandą. Dobra, widzę, że macie straty po jednym żołnierzu, ale nie bójcie się. Ogarniemy temat. Dobra, oni już tu wylądują, więc się wycofuj. Wycofujemy się. Jest! Pięknie udało się. Teraz wykorzystaj tamtych trzech do obrony i będzie pięknie oszczędzona jedna runda. Tu, bo jest łatwiej. Mimo że te budynki są na zewnątrz, to w sensie poza górką, pod górką, czyli tutaj i tutaj, to powinno być do ogarnięcia w miarę fajnie. Deploy, to nie ma innej opcji, oni będą atakować z góry. Czy jestem gotów na jakieś straty? Oczywiście, że nie. Tylko jeden zespół jest na maksa wymaksowany. Na maksa wymaksowany, masło maślane. Tu jest tylko pójście na ten. Dobra, tak zrobimy. Tak się będziemy chronić. Myślę, że zrobimy to w ten sposób.
Domykać, a wy... Młotek. Rewelacja. Dobra, czekamy na kolejny zespół. Kolejny zespół to łucznicy, czyli trzeba się chować. Zewsząd będą atakować. Tu jest dobrze. Ci wpłyną tutaj. No i bardzo dobrze. Bo zrobimy atak z tej strony. Wycofujemy się ładnie. Ale będą zaskoczeni. No bonjour! My tu do was na chwilkę. Dobra, młot jeszcze nie gotowy, ale może jak dobiegnę tutaj. A, dobiec nie muszę. Masz okazję, to się tutaj podlecz. Ty jesteś cały zdrowy, więc dawaj, zasuwaj. Zamień się miejscami. Powykańczani. Tak jest. Dobra, będą wszyscy teraz tutaj. No więc lecimy tutaj. Tu, tu. Ile tu brakuje u was? Dwóch. Chodź tutaj, zespole. Domykamy. Tam są łucznicy. Dobra, tu też są łucznicy. Więc trzeba się po prostu schować. O, a ty co tu tak sobie stanąłeś? Co to jest za obyczaj? Dobra. I teraz wy tutaj. Ua. Szybciutko. Szybciutko. Nie, taka strata niepotrzebna, no ale trudno. Udało się. Jedna monetka w plecy. O nie. Czasami jest ciężko. No i dobra, i tym miłym akcentem zakończę ten odcinek. Widzimy się już tutaj przy kolejnych walkach. Także zapraszam i pa.